Spójrz bracie choć raz, bracie trzeźwo na świat. Ceń nauki wszystkie, jeśli masz ambicje. Gdy nadejdzie czas, zawoła nas, zawoła stary las nad rzeką, szumem brzeg z daleka. Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La, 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 la.
Kolejny dzień wyprawy. Wyjechałem właśnie z Mielnika. Spałem na tym gminnym polu biwakowym. Bardzo fajne miejsce, bezpieczne. Bieżąca woda w Bugu. Nie no, żartuję, jest normalnie kran. Także jakby ktoś chciał, no nie wiem, nawet coś sobie zagotować, wziąć taki, powiedzmy, ala prysznic, umyć się dokładnie. Też jak najbardziej jest taka opcja. Yy, nie widziałem tylko kibelków, ale biorąc pod uwagę ilość krzaków naokoło, drzew, myślę, że to nie będzie problem.
Także jakbyście mieli gdzieś spanie po drodze, to jak macie namiot, śmiało polecam Mielnik. Za darmo. Są ławeczki, są stoły, jest woda. Za prądem się nie rozglądałem, no mam powerbanki, także jakoś mnie to nie interesowało. Ale co zauważyłem tutaj na, na Podlasiu, ogólnie na wschodzie, bardzo życzliwi ludzie są, bardzo przyjaźni. Także przypuszczam, że jakby ktoś potrzebował bardzo prądu, to również nie byłoby z tym problemów. No. Koza wczoraj, jak słyszycie, miała jakiś słabszy dzień i zaczęła wydawać dziwne odgłosy. No niestety dobiegałem one z okolic suportu. Wpuściłem tam trochę oleju z jednej strony, z drugiej. Odgłosy nie ustały. Jest jeszcze jedna opcja, że poluzowały mi się śruby te dociskające yy, korby pedałów do suportu. Tam do tego trzpienia jak się nabija. Będę starał się jeszcze znaleźć gdzieś po drodze jakiś zakład mechaniczny. Bo mam klucze, ale oczywiście nie wziąłem sobie nasadki. Tym bardziej piętnastki, bo kto myślał, piętnastka nasadka się może przydać, tak? Na pewno nie ja. Co tutaj? Ja jak pakowałem się, szykowałem. Wszystkie inne klucze wziąłem, te sześciokątne torksy, nie torksy, inne do kół i tak dalej. Natomiast no, dlatego nie wziąłem, nie przewidziałem, że, że coś takiego może mieć miejsce. Zresztą support był wymieniany jakieś pięćset sześćset kilometrów temu. No i też nie podejrzewałem, że po prostu może polec w czasie jazdy. Ale mówię, może gdzieś tam jeszcze jak zakładałem korby pedałowe, nie dociągnąłem tych śrub, tak, i może się gdzieś poluzowało, bo to tak no dziwnie, nie zawsze słychać. O, mniejszy nacisk i nie słychać w ogóle. Trochę no dziwnie, no nie wiem, czy to z suportu, czy, czy z tych, tych. I powiem szczerze wam, że się zastanawiam, czy nie skrócić całej mojej wyprawy, bo No to już jakby mi się to rozsypało, to jestem w czarnej, nie powiem czym, dziurze. <laughs> Tak. Tym bardziej, że teraz takie odcinki e, będą przez Puszczę Białowieską i, i się nie za, i się zastanawiam, czy jeżeli spróbuję dokręcić te śruby i niestety dalej będzie taka sama sytuacja, czy nie zakończyć mojej wyprawy w Bielsku. Najbardziej rozsądne miejsce, bo później już je, ja lecę na Mazury, Augustów, Suwałki i to wszystko jadę praktycznie już chyba bezdrożami, z tego co pamiętam podczas planowania trasy po Green Velo. E, tym bardziej, że chyba ze dwa noclegi wypadają mi w ogóle gdzieś na dziko, pośrodku niczego. Także no zastanawiam się, dość mocno się zastanawiam, bo lepiej zapobiegać niż później, wiecie, ocknąć się z ręką w, noc w nocniku pośrodku niczego, gdzie do najbliższej miejscowości będzie parę dziesiąt kilometrów. Tym bardziej no, nie będzie się dało jechać, bo jeżeli to suport się rozsypie, to, to wiecie, no, z górki to pojadę, tak, bo wsiądę, pojadę, hamulce są, ale po prostym nie pojadę, w ogóle nie pojadę, tak, nie przekręcę, nie przekręcę korbą, bo, bo wtedy no się nie da. Jak się rozsypią łożyska w suporcie, to po prostu on wstanie, tak, zatrze się i tyle. Także no, zastanawiam się dość mocno nad podjęciem takiej decyzji. Czy po prostu nie skończyć dwa trzy dni wcześniej, chyba dwa dni wcześniej będzie w, właśnie w Bielsku. Bielsku Biała, Biała Podlaska, a tu niedaleko. W sumie półtora dnia dla mnie jazdy. I czy nie wrócić po prostu wcześniej do domu, bo no, bo nawet wezwanie kogoś do pomocy brata czy, czy kogoś ze znajomych, żeby przyjechali po mnie, e, no to będzie lepiej, Jak przyjadą, powiedzmy, albo do mnie do miasta, albo do miasta obok Skarżyska, czyli tam te dwadzieścia kilometrów, trzydzieści, czy tam dziesięć, czy Kielce, e, niż tutaj gnanie przez pół Polski, tak? No w tym momencie jestem od domu jakieś trzysta, trzysta pięćdziesiąt kilometrów, może czterysta, tak, żeby dojechać. No to pół dnia, jak nie cały dzień drogi będzie. A do Siemiatycz mam czternaście kilometrów. Tam coś obejrzymy zabytkowego z kozą. Koza dzielnie daje radę. Obiecała mi, że się przez dzisiejszy etap nie rozsypie, bo śpimy w Narewce. No. I jutro mnie dowiezie do Bielska. Białej Podlaski. Nie wiem, mylą mi się te miejscowości. Odkrywkowa kopalnia kredy w Mielniku. Punkt widokowy na złoża skały wapiennej to szeroki taras znajdujący się przy ulicy Dubois. Kreda wydobywana w tym miejscu ma nawet sześćdziesiąt milionów lat. Zwiedzanie kopalni jest oczywiście możliwe, ale raczej dla grup zorganizowanych i to po uzyskaniu zgody od kierownika kopalni oraz tylko i wyłącznie z przewodnikiem.
Odkrywkowa kopalnia kredy jest jedyną tego typu kopalnią czynną obecnie w Polsce. Początki eksploatacji kredy w Mielniku datuje się na wiek szesnasty. Wydobywano ją początkowo do celów budowlanych metodą tak zwanych biedaszybów. Aż do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego było to wydobycie ręczne, wykorzystywane wyłącznie dla potrzeb okolicznych mieszkańców. Niegdyś wydobycie służyło głównie celom budowlanym. Dziś kredę mielnicką stosuje się w rolnictwie oraz do produkcji cementu, kostek brukowych, opon i innych produktów z tworzyw sztucznych. Od połowy dwudziestego wieku rozpoczęto eksploatację na skalę przemysłową. Wybudowano również nowoczesny zakład przetwórczy. Dziś roczne wydobycie kredy w Mielniku wynosi około osiemdziesiąt tysięcy ton.
O. Tutaj jest Bóg. Tam. Tak jadę od dobrych dwóch kilometrów. Maćkowicze, taka miejscowość. Jak słyszycie, koza hałasuje. Nie wiem. Nie wiem, o co tu kaman. Może. Mam nadzieję, że się coś poluzowało tylko. Że to nie jest suport, bo, bo bym się wkurzył bardzo. Także na razie, na razie cisnę. Na razie cisnę. Pogoda fajna. Nie zapowiadają żadnych deszczów. Ani burz. Burze dopiero chyba na sobotę. Także mam jeszcze sobotę po południu, z tego co pamiętam. To mam dwa, o, powiedzmy półtora dnia okienka pogodowego. Według moich wyliczeń. Właśnie. Tak popatrzyłem sobie na mapę teraz. Także jak będę dojeżdżał do tego Białego Stoku, Biały Stok, Biały Stok, Białego Stoku, do Białego Stoku, Biały Stok, chyba się nauczyłem. <laughs> To będę właśnie przejadę przez te Królowe Mosty, przez te, przez te tereny, gdzie był kręcony ten tryptyk filmowy. No i dopiero tam by była taka opcja wymiany suportu, ale Ale to mówię, to ja już nie dam rady. Nawet jeżeli ktoś mi to zrobi od ręki, w co wątpię. Ewentualnie zapłacę jak za zboże. Później stresować się, bo musiałbym nadrobić ten czas. A mam mniej więcej tak rozplanowany czas, że jadąc tym tempem, jakim jadę, przejeżdżam od noclegu do noclegu ze zwiedzaniem. Tutaj gdzieś przy takich, przy trasie atrakcji, tak, kościółków, cerkwi. No właśnie kolejną mijam. Ta jakoś dla odmiany na brązowo pomalowana. Zazwyczaj są na niebiesko, nie wiem. Więc tutaj za różnica.